Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym roku. Słuchajcie, mamy już dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Jak tak sobie troszkę pomyślę, to dopiero niedawno był dwutysięczny rok. Pamiętam, jak miało przestać istnieć świat, miały być jakieś problemy z komunikacją i w ogóle, że milenium i będzie tylko gorzej. A tutaj już minęło dwadzieścia pięć lat, a ja ciągle trenuję, trzymam dietę i oczywiście motywuję Was do treningów. Słuchajcie, jak mówimy o motywacji, to na pewno trzeba porozmawiać sobie o naszych postanowieniach noworocznych. Jeżeli dopiero zaczynacie swoją przygodę z siłownią, czy na przykład mieliście długą przerwę, czy to spowodowaną przerwą świąteczną, czy to na przykład jakąś, nie wiem, kontuzją, czy po prostu nie chciało Wam się ostatnie tygodnie czy miesiące przyjść na siłownię. Wiadomo, okresy jesienno-zimowe są mniej motywujące. Pamiętajcie, że jeżeli zaczynacie z nowym rokiem, zacznijcie spokojnie. Pamiętajcie, że siłownia, że kształtowanie sylwetki to nie jest żaden sprint. To raczej taki maraton, to raczej sposób na życie i coś, co powinniście robić przez wiele, wiele miesięcy i lat, zanim dojdziecie do takiego poziomu, o jakim marzycie. Wspomniałem Wam na początku, jak to było dwadzieścia pięć lat temu, w dwutysięcznym roku. I słuchajcie, można powiedzieć, że kulturystyka i sporty siłowe są częścią mojego życia nie tylko od tych dwudziestu pięciu lat. Można <laughs> powiedzieć, że przez całe moje dorosłe życie bawię się sportem, bawię się siłownią i czerpię z tego niesamowitą satysfakcję. Także życzę Wam tego również, żebyście potrafili się odnaleźć w tym sporcie, w tym swoim postanowieniu, którym dopiero teraz gdzieś tam u Was zakwitło i żebyście cieszyli się właśnie siłownią przez wiele, wiele lat. Słuchajcie, ja zacząłem trenować, gdy miałem szesnaście lat, także jeszcze dłużej niż dwadzieścia pięć lat temu i uwierzcie mi, że moja pasja nie słabnie z żadnym rokiem. Dlaczego tak jest? Myślę, że dlatego, że mam po prostu zdrowe podejście do tego sportu i tego też Wam właśnie życzę. Pamiętajcie, że jeżeli marzy Wam się większy biceps, zgrabniejsza talia czy zgrabniejsze pośladki, to nic nie przychodzi od razu. Jakąkolwiek suplementację zastosujecie, jakiekolwiek dietę czy specjalny, magiczny trening, to to nie przynosi takich szybkich rezultatów jak to, że zaplanujecie sobie coś w takim długotrwałym okresie. Dlatego ja, przyjmując nowych podopiecznych czy nowych klientów na, na swoją siłownię, zawsze staram się z nimi porozmawiać i przedstawić im to właśnie w taki sposób, że kształtowanie sylwetki to jest raczej taki nawyk, który powinniście w sobie znaleźć i ten nawyk, po prostu tym efektem ubocznym takiego nawyku, tej waszej pasji będzie właśnie lepsza sylwetka, lepsze zdrowie, lepsze samopoczucie, no i oczywiście lepszy wygląd, większa siła, czyli wszystko to, czego byście chcieli osiągnąć, czego byście chcieli osiągnąć od razu. Długotrwałe podejście do tematu zapewni Wam najlepsze rezultaty. Ale oczywiście pamiętajcie też to, że mając długofalową wizję, musicie też sobie wyty-, wytyczać takie małe cele, troszeczkę bardziej ambitne. Gdzieś tam jakieś ramy czasowe warto sobie zawsze określić, bo wtedy łatwiej się po prostu zmotywować do osiągnięcia tego dużego celu. Dlatego jeżeli ktoś myśli o tym, żeby dobrze wyglądać na przykład na, na lato, to myślę, że to jest bardzo fajny moment do tego, żeby zacząć o tym myśleć już właśnie w styczniu, już zaraz po, po nowym roku, po imprezie noworocznej, zacząć wprowadzać sobie już jakieś nawyki żywieniowe, jakieś zmiany w diecie, zmiany w suplementacji, no i oczywiście gdzieś zaplanować sobie trening. Potem z biegiem czasu, kiedy będziecie osiągali jakieś małe cele po drodze, możecie te cele podkręcać, tak żeby na koniec tego okresu, powiedzmy na przykład na wakacje, osiągnąć ten szczyt tej waszej przemiany, metamorfozy, którą chcecie osiągnąć. Oczywiście pamiętajcie, że nie powinno to się kończyć na wakacjach. Pamiętajcie, że ta pasja powinna trwać przez całe życie, więc ten końcowy etap jest gdzieś bardzo, bardzo daleko przed nami, więc gdzieś tam można sobie wymarzyć sylwetkę, wymarzyć sobie jakieś efekty, do których będziecie dążyć latami, ale te małe, krótkoterminowe cele pomogą Wam utrzymać się w ryzach i utrzymać motywację do, do treningu. Także myślę, że do wakacji jesteście w stanie zrobić bardzo dużo, więc bierzcie się do roboty, czyśćcie dietę, przestańcie bawić się w jakieś niezdrowe nawyki żywieniowe i stopniowo podkręcajcie Wasze możliwości treningowe. To na pewno przyniesie sukces. Podsumowując, jeżeli układacie sobie jakiś plan treningowy, jeżeli układacie sobie jakiś plan swojej przemiany, to pamiętajcie, że musicie kilka aspektów wziąć pod uwagę. Pierwsza, najważniejsza sprawa to oczywiście podejście do zdrowego, racjonalnego odżywiania. Słuchajcie, mimo to, że trening siłowy, można powiedzieć, jest najważniejszy, bo to on kształtuje sylwetkę, to jednak bez diety nie da rady ani budować mięśni, ani spalać tkanki tłuszczowej. Dlatego pierwsza rzecz, na którą ja zawsze zwracam uwagę swoim podopiecznym, to jest oczywiście odpo- odpowiednia dieta, odpowiednie podejście dietetyczne. Nie każdy oczywiście musi liczyć każdą kalorię, wszystko zależy od tego, jakie są wasze cele. Jeżeli nie jesteście zawodnikami, a staracie się po prostu dobrze wyglądać, nie musicie popadać w jakąś tam przesadę, ale każdy powinien mieć chociaż świadomość tego, ile tych kalorii mniej więcej dziennie potrzebuje, a ile ich je.
ile białka potrzebuje, ile węglowodanów, ile tłuszczy, więc warto, zachęcam do tego, warto to monitorować. Kolejna sprawa to oczywiście suplementacja. Suplementacja jest również bardzo istotną sprawą, natomiast pamiętajcie, że jak sama nazwa wskazuje, suplementy są tylko dodatkiem do tej diety. One oczywiście dają nam możliwość lepszej regeneracji, lepszego wykorzystania treningu do budowania mięśni, do kształtowania sylwetki, lepszego spalania tkanki tłuszczowej, ale pamiętajcie, że bez tej bazy, bez diety one nie będą działały cudów, więc suplementy są ważne, ale są zawsze dodatkiem do bazy, którą jest dieta i oczywiście trening. I teraz jeżeli mówimy o treningu, to w zależności od Waszego celu musicie rozgraniczyć sobie i trening siłowy, i trening cardio. Jeżeli Waszym głównym celem jest spalanie tkanki tłuszczowej, to poza dietą, która jest oczywiście najważniejsza, musicie mądrze zaplanować i realizować trening cardio. To jest najłatwiejszy sposób na to, żeby wymusić troszeczkę większy deficyt kaloryczny, poprawić pracę Waszego układu sercowo-naczyniowego, więc jeżeli waszym, waszym celem jest również lepsze zdrowie, poprawa zdrowia, to ten trening cardio musi być uwzględniony w Waszych programach treningowych. Natomiast jeżeli Waszym celem jest głównie budowanie masy mięśniowej, kształtowanie mięśni, mówię tu też o osobach, które nie chcą być kulturystami, mówię tu na przykład o kobietach, które by chciały zbudować trochę kształtniejsze, na przykład, nie wiem, pośladki, troszeczkę mieć bardziej szerokie, zaokrąglone ramiona, to to również kształtowanie sylwetki zależy głównie od treningu siłowego. Także zaplanowanie treningu siłowego jest również bardzo, bardzo istotne i oczywiście i trening cardio, i dieta, i trening siłowy musi być realizowane z taką żelazną konsekwencją, żeby dawało nam to optymalne efekty. Osobiście bardzo też namawiam moich klientów do prowadzenia jakichś dzienników takich treningowo-dietetycznych. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli macie wgląd w to, co robicie, jesteście w stanie wyciągać wnioski. Oczywiście warto mieć trenera i ten trener wyciąga wnioski za Was, ale myślę, że z czasem każdy z Was będzie lepiej odnajdywał się w tej fitnessowej rzeczywistości, jeżeli taki właśnie dzienniczek gdzieś tam sobie będzie prowadził. Dlatego namawiam do tego, żeby monitorować zarówno i trening cardio, i trening siłowy, i oczywiście to, co jecie. To Wam pozwoli wyciągnąć wnioski i wprowadzać jakieś tam zmiany na kolejne tygodnie czy, czy miesiące. I na końcu chciałbym Wam jeszcze złożyć najserdeczniejsze życzenia zdrowia, szczęścia, spełnienia wszystkich marzeń, nie tylko tych fitnessowych, ale tych również prywatnych, tych takich najskrytszych marzeń osobistych, żeby ten nowy rok przywiózł Wam same sukcesy. Życzę Wam również konsekwencji, bo ta konsekwencja jest kluczem do tego, żeby te sukcesy zdobywać. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach na naszym kanale.